trzy, dwa, jeden live.
Hej!
Nagrywamy.
Marek, obiecałeś kiedyś, że pokażesz, jak wsadzasz piłkę do kosza. My tu ciągle czekamy na to. Myślę, że po operacji przyjdziesz i nam to pokażesz.
Ja w imieniu Post Basketball chciałem powiedzieć, Mareczku, jedną rzecz. Narkoza nie boli, to po pierwsze, a po drugie zapisaliśmy Ciebie na pilotażowy program uśmierzania bólu marihuaną. Czekamy, wracaj.
Wracaj do zdrowa, czekamy. Hej.
Yo!
Marcucci, Marcucci, niedługo cię naprawią na miękkucci i widzimy się wkrótce na parkietucci. Piona.
Mareczku, szybkiego powrotu do zdrowia. E, Wracaj szybko do nas. E, Mam nadzieję, że zrobisz to tak szybko, jak ja teraz jadę samochodem. Przynajmniej tak. Także do zobaczenia rychłego. Buziaczki.
Siemano Maro. Słyszałem, że idziesz pod nóż na ciężką operację, ale nie dygaj stary, wszystko będzie dobrze. Jestem przekonany, że wrócisz jeszcze do grania, że spotkamy się w sobotę z Społem na baskecie, będziemy razem w drużynie, weźmiesz gałę, spojrzysz na mnie i powiesz jak zawsze, ja rozgrywam. A mnie to mega wkurwi jak zawsze, ale brakowałoby mi tego, gdyby już to miało więcej się nie powtórzyć, także stary, powodzonka, wszystko będzie ok, pozdro.
Marek, Marek, trzymaj się, łobuzie, kurczę, nie wracaj tylko ze szpitala z wodą w kolanie, pamiętaj.
Dokładnie, nic się nie martw, wrócisz silniejszy. Corner na ciebie czeka, pamiętaj o tym.
I jeszcze nie jedno kolano ty pokręcisz, tylko...
Ach, ta siatka to będzie płonęła coś w wakacje na Orlikach.
Człowieku, sto razy Marek dziennie na koszu, sto procent.
Uj. Flash.
Heh.
Zdrówka.
Pozdro.
Siemano.
Yo Maro, wracaj szybko do zdrowia. Kto będzie mnie wybierał w drafcie numero uno, Pico?
Marku Marecki, gitarzysto grecki, zegarku. Od wczoraj wyobrażam sobie, jak to będzie, jak będziesz miał wszystkie dostępne więzadła w swoim organizmie. Czy nie staniesz się takim białym zajonem, który pozabija nas wszystkich na Społem? Ale wszystko po kolei. Trzymam kciuki za twój jutrzejszy udany zabieg. Potem wytrwałości w rehabilitacji, zdobądź odznakę dzielnego pacjenta i wracaj do nas jak najszybciej. Trzymamy kciuki. No, ciao Maro i twoje zdrowie. Pa.
Mareczku, wracaj szybko, bo już tęsknię za waleniem ci trójek w papę. Pozdro.
Mareczku, życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia, żebyś jak najszybciej mógł stawiać swoje betonowe zasłony. Trzymaj się, brachu, i widzimy się szybko na boisku. Elo, elo.
Drogi Marku, witam. Oto ja, Moro. Jak wiesz, kontuzje to część tego sportu. W moim na przykład przypadku to raczej znacznie większa część wpływa niż samo granie. Więc pamiętaj, że w każdej kontuzji się wychodzi, wraca i to pokazuje, jak bardzo kochamy basket. Więc operuj się tam, wracaj. Ja wiem doskonale, jak bardzo to kochasz, także szybciutko wracaj na parkiet. Mamba for life.
Yo Mareczku, słyszałem, że czeka cię mała przerwa. Trzymam kciuki za szybki powrót. Widzimy się na boisku. Trzymaj się. Pozdro.
Marek, trzymaj się, trzymamy kciuki i czekamy na twój powrót. Jesteśmy z tobą.
Cześć Marku, niczym się nie martw, operacja na pewno się uda, szybko wrócisz do sprawności, do zdrowia i będziesz z nami grał. Pozdrawiam, cześć.
Siema Mareczku, wracaj szybko do zdrowia i do zobaczenia na siłowni.
Siema Marek Zegarek, wracaj do nas cały i zdrowy. Widzimy się na Casa del Społem. Piona.
Marek, mordeczko, operacja to dopiero początek do powrotu do formy. Załatwisz to szybko. Pamiętaj, jedz warzywa, żeby dupa się nie roztyła. I wszyscy czekamy, żeby zobaczyć, jak machasz tymi łokciami.
Siemano Marek, nie zobaczymy się jakiś czas na baskecie, ale wiem, że ogarniesz kolano. Myślę, że wrócisz do nas szybciej, niż się tego spodziewamy i zaskoczy nas to bardziej niż twoja celna trójeczka. Do tego czasu będę chodził na Społem lekko przygaszony, z opuszczoną głową i stary, czekam na ten dzień, w którym wejdę na halę, poczuję w nozdrzach ten ostry zapach Bengaja, podniosę wzrok, zobaczę twoje łydki wielkości piłek do kosza i ciebie w jakimś kozackim komplecie ciuchów. Trzymaj się mordka, dużo zdrowia, wracaj szybko, siemano.
Mareczku, trzymaj się. Jeżeli chcesz dostać te skarpety, musisz w czerwcu rzucić trójeczkę na Orliku. Buźka, yo!
Mareczku, życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Widzimy się na parkietach. Wszystkiego dobrego.
Marku, głowa do góry i widzimy się na parkiecie.
Zegarek, zdrówka.
Cześć Maro, stary, wiem, że ciężka operacja przed tobą. E, widziałem kilka C L i w swoim życiu już i kilka skutecznych rehabilitacji, także trzymam mocno kciuki. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Wracaj silniejszy i no i co? No i jest tu jeszcze paru gości, którzy też ci życzą dobrze.
Trzymaj się, trzymaj się, ej! Marek, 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 trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, ej! Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, ej! Marek, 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 trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, ej!